Hej, z tej strony Kamkam, a to już drugi odcinek z tego, jak wbić legendę na dziczy. W sumie zacznę od krótkiego wstępu tylko tym, czym będę wbijać, bo potem będę opowiadał w trakcie meczy resztę. Po pierwsze biorę talię, która się chyba wszystkim spodobała, bo ma ten odcinek najwięcej wyświetleń, czyli Katun Druid. Drugą talią, którą wybrałem, jest oczywiście kapłan na buffowanie innego stringa, Inner Fire Priest, bez Inner Fire. No i trzecim zobaczymy, czy to będzie Secret Mage, chyba raczej Secret Mage, tak wybiorę. Dlaczego tak? No ponieważ najlepiej mieć kilka talii właśnie, które chcemy potestować, które mi najbardziej siada w aktualnej mecie. No i co, lecicie kilka partii, po jednej przegranej oczywiście nie zamieniać, tak jak mówiłem przedtem. I tyle. Dlaczego, jeszcze jedno pytanie było, dlaczego tak mało mówiłem o przeciwnikach w pierwszym odcinku i dlaczego tak mało w ogóle mówiłem. No ogólnie nie było o czym gadać do D5, jakby <clears throat> gracze są tyle losowi, że nie ma co opowiadać w takich głównych meczach. Więc no co, no ja się jakby nie bawiłem w tłumaczeniu każdej talii, bo teraz będę miał okazję oczywiście to zrobić. No i oczywiście to jest tak, że jeśli ktoś nie umie wbić nawet diamentu, to D5 to jest takie ostatnie 5 rank, które umiecie wbić jeszcze jako tako. Więc to powinno być takie, jak się przebić dalej w swoich rangach bardziej, a nie jak wbić legendę na dziczy. No zobaczmy, no ogólnie na D5 jest trudniej, bo nie ma bonusu gwiazdek za wygrane pod rząd, więc no nic, zapraszam was do oglądania. Dobra, po pierwsze, aby dobrze grać i móc fajnie wbijać rangi do góry, to trzeba wybrać odpowiednią talię dla siebie. Właśnie lepiej mieć talię agresywną, jeśli nie lubi się grać zbyt długo i takie 10-minutowe gry już was nużą. A jeśli lubicie właśnie przejmować kontrolę nad stołem, nie pozwalać przeciwnikowi nic zrobić, to lepsze są kontrolki. Jeśli lubicie combo deck, to też lepiej wziąć combo deck. Tu nie chodzi też tylko o to, jak wam się tym gra. Jak jeśli macie na przykład podobnie, to po prostu sprawdzać, czym wam lepiej idzie i wybieracie czym to talię. Ja tu mam też wybraną kontrolkę, to jest Ramp Druid, jest, znaczy Katun Druid, jest wybrany combo deck i ewentualnie, jakby serio źle szło, Secret Mage, czy tam właśnie Shaman na Murlokach, żeby właśnie być trochę różnorodnym i mieć na każde jakby jak mi będzie szło źle w tym, to mogę próbować to, jak mi będzie szło źle w tym, to mogę lecieć dalej, po kolei sprawdzać talię. Więc ważne jest, żeby się przygotować, najlepiej mieć kilka tych talii, jeśli oczywiście was na to stać, a jeśli nie, to gracie tą talią, którą macie.
No, drugim aspektem ważnym, właśnie nawiązując do tego, co powiedziałem na początku, jest to, że musicie ogarniać własną talię. Jeśli macie agresywną, to raczej aż tak wam nic się nie stanie. Aczkolwiek jeśli macie talię kontrolną, czy właśnie combo deck, to combo deck jest najgorsze do ogarnięcia. To warto wiedzieć, jak nimi grać, co kiedy zagrywać, co kiedy nie zagrywać, mulligan. Dużo jest tych rzeczy do zrozumienia i czasami dosyć ciężko jest to zrobić. Więc pamiętajcie, żeby w trakcie gry też się uczyć, co trzeba robić, żeby robić jak najmniej misplay i żeby po prostu gra była jak najlepiej. Trzecią rzeczą też ważną w graniu na takich wyższych rangach i ogólnie w wbijaniu to jest po prostu znanie mety, wiedza, czym gra przeciwnik, jest bardzo dobra, ponieważ gracie sobie na sekret maga i wiecie, jakie on ma sekrety w talii, więc możecie się jakoś na niego uodpornić w pewien sposób. On ma counter spella, co z tego? Wy macie spella, który pójdzie za na przykład 0 many na nic, tylko po to, żeby mu aktywować ten sekret. Jeśli on ma co innego, to gracie właśnie najłatwiej to w sumie na sekretach, bo jak jest taki paladyn i zagrywa sekret, to na 90% to jest sekret na jogę, który zmienia ci spella. Więc jakby bez tej wiedzy, jakie sekrety grają, no jakby graczowi jest ciężko się przygotować, bo sprawdza wszystkie po kolei. Jeszcze jak ma deck trackera włączonego, to mu pokazuje te wszystkie, on nie wie, co zrobić czasami, tacy nowi gracze. Więc warto wiedzieć, co gra, co kto gra, w jakich taliach. To nie jest tak, że każdy gra tą samą talią, też można tak powiedzieć. No, ale on może grać inną talię. No i to jest właśnie takie, że większość jakby meczy wygląda w taki sposób, że grasz na kapłana, musisz wiedzieć, że to jest prawdopodobnie Big Priest, przynajmniej na Wildzie. Jeśli to jest szaman, to prawdopodobnie to ten szaman. Drugą opcją jest dreszczołak. Jeśli w pierwszej turze nie zrobił nic agresywnego, albo nie aktywował chociaż gen i to nie jest event deck, to jest na 99% dreszczołak, a jeśli nie, to to jest jakaś inna talia, z którą raczej sobie poradzicie, bo nie będzie aż taka mocna. Tak samo właśnie najlepiej przeciwnika ogarnąć po tej jednej karcie. <laughs> Jedna karta tak naprawdę, albo wystarczy pokaże się, jaka to jest klasa, wskazuje na to, że tak naprawdę macie przewagę, bo ja przynajmniej jak nagrywam te talie fun to play, takie no na przykład ten Priest, którym wbijam, to no on jest jednak spory jakby przesunięcie. No i takim jakby przewaga jest straszna, straszna jest przewaga, bo przeciwnik się nastawia na Big Priesta. Robi sobie jakieś obszarówki na stronniku, często przez to za sobie rękę blokując. Przynajmniej na tych słabszych rangach, nie? Sobie blokuje rękę obszarówkami, więc coś mocniej i on patrzy, ja nic nie robię.
A karty są dosyć podobne, bo odkrywam spele z talii. I gram ten spell 0, co wyławia kartę. Jedyną różnicą jest wtedy, kiedy zagram mu spela pod dobranie stronnika, to takie, aha, to nie ten deck. I wtedy już może być lekki problem, żeby wrócić do gry, bo tak combo deck, który w szóstej turze zabija przeciwnika, nie będzie czekał na to, że on się ogarnie i stwierdzi, a czekaj, czemu on jeszcze nie zagrywa tej karty. A z drugiej strony jeszcze przeciwnik może się nie skapnąć nawet, co to jest detalia, dopóki nie zrobię komba. Więc to jest duża przewaga. Na przykładzie tego Priesta, na przykładzie Renomaga tak samo, chłop się przygotuje na Secret Mag, jakieś agro, a tu taka lipa trochę. Dreszczołak ma taką przewagę właśnie w mecie, że nie wiadomo, czy to jest Totem Shaman, czy Dreszczołak. Trzeba ryzykować, trzeba ryzykować, ale chyba tak jedna, dwie obszarówki, czy tam silent jakikolwiek i jakoś da się grać. No i jeśli macie już ogarniętą swoją, znacie ją perfekcyjnie, normalnie wiecie, co gdzie jest, bez deck trackera, całą talię pamiętacie w głowie, jeśli wiecie, czy przeciwnik gra. To teraz zostają momenty, w których nie macie sami co zrobić, bo jest RNG, nie? Na przykład w tym moim decku, w tym Priestie brakuje obszarówki. Dlaczego brakuje obszarówki? Bo nie gram tyle na agro, albo agro mi aż tak nie przeszkadza. I nie muszę grać tych obszarówek, ponieważ mam takie, zanim ja zagram te obszarówki i w ogóle będą jakby warte zagrywania, to chłop mi zada tyle obrażeń, że jak mu zniszczę stół, to on może po prostu dotknąć. To zamiast tego ja mogę grać sobie inne spele, które pomagają mi zrobić combo i właśnie w ten sposób mogę go szybciej zabić, niż on zabije mnie. Więc też trzeba pamiętać, że jeśli gramy na dużo sekret magów, to warto sobie wstawić jakąś kartę, która niszczy sekrety. Jeśli gracie na dużo kontrolek, to coś na antykontrolki, albo bardziej agresywną talię po prostu wziąć. To już nie chodzi o, żeby zmieniać całą talię, tylko poszczególne karty w talii. Jeśli meta się wam układa w taki sposób, to zmieniacie talię w taki <laughs> sposób. Właśnie. Jest dużo combo decków, Duke do decku i po sprawie, albo a jeśli gracie kontrolką oczywiście. Jeśli Duke już jest, to co innego. Ohydziarz, który podwyższa koszt spellu. Coś innego. I łatwiej jest wtedy grać, bo wtedy albo macie po prostu inną kopię jakiegoś spela czy stronnika, który ma kontrować, pod warunkiem, że to nie jest legenda. I mówicie, i myślicie, że to jest mało, to jest mało, to nic nie robi praktycznie, to dodajcie drugą kartę i jest elo. Czasami to może być uprzykrzenie, bo w większości decków kontrolnych, w większości, jak jest taka karta typowo pod skontrowanie innego decku, jak kiedyś, jak był Kingsbane bardzo długo grany, to grał ten kobold, co ukradnie broń, to wtedy były deki, co grały i po trzy rozwalanie broni, razem z nim trzy, nie? Był śluz, który rozwalał i dawał pancerz po ataku, była ta żmija z wymianą i był właśnie ten kobold, który kradł tą broń. I grało się też tak, więc ważne, żeby jakieś tech karty sobie też trzymać w talii czasami, jeśli macie problem z jakimś konkretnym przeciwnikiem. Trafiacie co chwilę na tą samą talię.
Pierwszą talią, którą będę omawiał, jeśli chodzi o talię przeciwników, jest Łotr pod piratów. Łotr na rangach 5+ nie gra od jakiegoś dłuższego czasu, poza właśnie tą wersją pod piratów. To jest uciążliwe, bo chłop robi duży damage i brońka jest irytująca, jeśli nie ma się niszczenia w talii, a ja raczej nie gram, bo się nie opłaca. I problem tej talii jest taki, że jeśli ma nie rozdanie, w pierwszej turze sobie gra pirat i druga pirat, albo coin i działko. Jeśli nie macie jak zniszczyć tego działka, to jesteście w dupie, bo prawdopodobnie zagrałam trzech albo nawet czterech, może nawet w rekordowej sytuacji może być nawet pięciu piratów zagranych, to jest 10 obrażeń od tworu. Potencjalnie. Oczywiście, no bo jest wtedy opcja, że w pierwszej turze zagrywa tą brońkę i w drugiej turze leci dwóch piratów za jeden, z czego dwóch piratów może się przyzwać z talii i jeden z ręki. Nie, no, dwóch z ręki, jeden z talii. To jest pięciu piratów i to jest 10 damage'a, to jest strasznie dużo. Więc jakby pod warunkiem, że mu to zabijacie, to nie jest żaden problem, bo też wystarczy jakieś duże prowo. Jak <laughs> tym moim priestem duże prowo i chłop leży. To będzie później też fajnie pokazane. Będzie również przydatny pancerz, pancerz, pancerz. Lecicie w pancerz, pancerz, niszczycie mu stronników, pancerz, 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 jak tym druidem. I no chłop też ma jakiś problem, żeby was dobić, bo w końcu się kończy mana, kończy się ilość kart i agresywne talie mają taki problem, że im się kończy value w końcu. No, problemem tego druida jest tylko to, że ma mało takiego niszczenia po stole, ja to mam tylko zatrute nasiona i <laughs> prowokacje na 1 na 5 i jeszcze zrywy. Się przyzwanie sobie małych stronników. A tak to jest nic. Trzeba w pancerz iść po prostu i czekać, aż przeciwnik się znudzi. Także no, po czym rozpoznać? Po pierwsze trafiacie na łotra. <laughs> To już jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to właśnie jeśli zagrywa wam pirata w pierwszej turze albo działko w drugiej, to też macie pewność praktycznie, że to jest pirat, jeśli nie pirat, to Kingsman. Myślę, że to tyle na temat tej talii. Przejdźmy do następnej. Kolejną dobrą talią jest właśnie Sekret. Ja lubię tę talię, wbijałem, jak jeszcze była starsza wersja bez Oriona, bez dobrych sekretów i tak dalej. No, przez pół roku wbijałem legendę na samym początku, jak sam startowałem. I uważam, że to jest taka talia, którą można spokojnie wziąć i też wbijać ją na początku. No ja uważam, że nie trzeba nagrywać z tego poradników, bo po prostu sekrety, sekrety, stół, sekrety, sekrety, stół. <laughs> I kontrolowanie przeciwnika przede wszystkim i agro to po prostu niszczycie stół, na kontrolkę to wy próbujecie ten stół ogarnąć jakoś szybko i go przy okazji kontrolować sekretami.
Talia jest dosyć mocna, ponieważ poza kontrowaniem może sam sobie Orionem zbudować dosyć potężne rzeczy. Ja Orionem robiłem dosyć niezłe staty na Big Priesta, bo Big Priesta łatwo skontrować z Orionem, zwłaszcza jak macie go trzech na stole, a też takie rzeczy były. <laughs> Więc no ciekawe rzeczy. Jak rozpoznać maga, to też po pierwsze, traficie na maga, to to jest sekret mag na 100% w diamencie. Druga rzecz, no to w pierwszej turze sekret, w drugiej turze sekret. Tak, w pierwszej, drugiej, nie inaczej. Jest jeszcze szansa, że jest quest. Quest Mage też jest zgrywalny. To o nim za chwilę. Ale raczej to jest takie większa szansa. Jak od D2 grałem, to nie trafiłem na żadnego Quest Mage, tylko same Secret Mag. Więc no. Więc jak nie zagrywa wam Questa, to jest 100% Secret Mage praktycznie. Bo rzadko gram na maga. No i właśnie taką ciekawostką jest ten Quest Mag, który jest ciężki. Jest faktycznie ciężki. Niszczy go tylko i wyłącznie, mi się wydaje, agro. Combo deki nie dają rady na Ice Blocka, chyba że to jest Mechaton. Był Mechaton, bo teraz już nie gra Mechaton, bo znerfili Warlocka. No i no, trzeba albo jego skontrować, <laughs> albo być szybszym od niego tak naprawdę. Talia jest potężna, bo się generuje spele z nie wiadomo czego i robi później papugi, które też są irytujące i to jest takie... Liczysz, ja potrafiłem mieć naprawdę spore prowokacje, a chłop się potrafił i tak zrobić tyle tur, tyle tych stronników, że i tak się przebił przez tego prowokację 20 na 20, czy 30 na 30 nawet. I zabił mnie, bo miał jeszcze z dwie tury i cały stół wypełniony stronnikami. I nawet nie, że on po prostu zagrał polimorfię na tą prowokację. Nawet takiego farta nie ma, po prostu tyle tych stronników poszło, tyle jakby tur już przeszło, że ja tylko czekałem, licząc na farta, ale nie wyszło. Dlatego to jest problematyczne i właśnie tym moim priestem ciężko się na niego gra, bo Ice Block praktycznie niszczy grę i trzeba lecieć pod tego z prowokacją, liczyć na to, że przeciwnik nie ma jak zabić tej prowokacji. To wszystko na temat tej talii, więc zapraszam was do dalszej części odcinka.
Trzecią najbardziej graną, najbardziej znienawidzoną talią, powiem więcej, to jest talia podawana jako przykład, dlaczego nie macie grać Wild, a tylko Standard, to jest Big Priest. Big Priest też grał od zawsze, tylko teraz stał się naprawdę taką wkurzającą talią. Dostał krew G'Huna i no nieciekawie się dzieje. Big Priesta skontrować łatwo dosyć. Macie odpowiednie rozdanie, macie czym tradować tych dużych stronników, to problemu raczej nie ma, bo obecna wersja nawet nie gra z jakąś dużą liczbą wskrzeszeń. Żadnej szarży nie ma, żadnego Ragnarosa nie ma, więc jakby problemu w niczym nie ma. Jedynie to ta ilość stronników. Taki Renomag na przykład, jak gra się z odpowiednią liczbą zamrożeń, odpowiednio siadają. Jeszcze jest Reno, czyli musicie, powiedzmy, on robi w szóstej turze combo, bo mu nie siadł. On robi w szóstej turze, ma dwóch stronników. Zagrywacie spela jeszcze nie po całym stole, tylko coś po prostu, żeby go zamrozić. A on później przyzwa sobie więcej. Wtedy już leci obszarówka w siódmej turze na cały stół, zamrozić. W ósmej turze, ósmej, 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 to samo. W dziewiątej musicie jeszcze coś znaleźć, żeby Reno siadł w dziesiątej. I tym sposobem chłop raczej się poddaje, bo po prostu nie ma co zrobić. Big Priesta łatwo bardzo rozpoznać, zagrywa kartę za 0, która mu wyławia kartę kosztuje 3 mniej, jeśli mu siądzie w esencję i sobie w drugiej czy trzeciej turze przyzwa Neptulona, to jesteście w dupie praktycznie. No i tak to, no co, po prostu odkrywa spele, nie zagrywa żadnego miniona i potrafi przez 3 tury nic nie robić praktycznie, tylko używać mocy specjalnej. I po prostu jak gracie na Priesta i to nie jest Big Priest, tylko w momencie, gdy się wyświetla Renato. Jak się nie wyświetla, albo ewentualnie jak się wyświetla zmienianie mocy w zadaj 2 punkty obrażeń. W innych opcjach to jest Big Priest.
Praktycznie cały czas. Więc też polecam się na niego jakoś przygotować, że Priest od razu obszarówki na Big Priesta, chyba że gracie agro, no to co innego. Ja akurat mam taki plus swoją talią, że ja mogę ukraść mu Neptulona, potrzebuję mniej zboostować go, bo on ma Furię Wichru i tak naprawdę jak przeciwnikowi nie siadnie krew, bo nie siądzie mu krew, tylko Neptulon.
You still got work. Stay on that basketball court. Stay on that football field. Fuck all the homies texting and calling and trying to make you feel bad about being so focused. It's grind season, homie.
Dla niego teoretycznie lepsza opcja, bo ma... Znaczy lepsza, zależy, bo może trafić się krew i Neptulon. Jeśli Neptulona ma na ręce, to wtedy lipa, nie? Ale jeśli przyzywa Neptulona, ja go kradnę praktycznie za zero, bo najczęściej po prostu chiromancją jest obniżone kradnięcie i jeden cel i drugi do zero. Następnie musicie mu dać, jak on ma 5 zdrowia, musicie mu dać łącznie 15 zdrowia, ustawić na atak i dwa razy <laughs> uderzyć go w twarz. Jeśli przedtem, jeżeli nie zrobiliście. To jest tak naprawdę dwa te spele, które mogą być za 0, co dają plus 3, plus 5 i plusy do ustaw atak równy zdrowiu. Poza tym możecie mu dać, nie wiem, plus 2 do zdrowia i skopiować jego atak, skopiować jego, podwoić w sensie, podwoić zdrowie, <laughs> ustawić jako atak i on ma też już równe 3, 30, nawet nie, 15. Nawet więcej, 16. 16 na 16 i chłop takie, yo, chłop mnie zabił własnym stanikiem. Także no, też łatwo rozpoznać te talie. No i nic więcej nie trzeba dodawać do tej talii.
Dobrze, gramy mecz o legendę z Sekret Magiem, co będzie bardzo trudne, żeby to wygrać, ale ten deck mam nadzieję, że to wygra. Udało mi się już dwa razy wygrać tym deckiem na Sekret Maga, pomimo tego, że VR jest
Dobre zagranie.
dosyć mały. Ale to mnie nie powstrzyma. Zwłaszcza, że takie rozstanie, co jest? Dobra, teraz tym odkryć spela za 0 i win. Nie win. Nie no, ale chłop jeszcze nic nie zrobił. Jest bardzo dobrze. Mogę sobie to w drugiej, to w, znaczy to za w trzeciej, to a szkoda, szkoda. Chyba że dostanę teraz kartę za... Nie, nie róbmy tego, nie. Dobra, tak możemy zrobić też. To. Nie. Jest! Dobrze, dobrze, lecimy, lecimy, lecimy. Mamy pierwszą kartę. No dobiera kartę, ale to nieważne. Teraz my dobierzemy. Zagramy sobie chiromancję i Elobeka Słowa. Potrzebuję czegoś pod kradnięcie stronnika i ustawienie ataku równego zdrowiu. Jest. Udało się. Kluczowe w sumie jest to, żeby te sekrety nie były tak uciążliwe. W sensie inaczej. Stosunek jego stronników do ilości sekretów, ile zagrał, nie może być zbyt... <laughs> Nie może być zbyt duży. Ale ja z... Znaczy nie może być ogólnie w sumie to duże. Stosunkowo. To wezmę sobie pod skontrowanie counter spella. Szkoda, że nie dobrałem, no. Chiromancję zagrałem tylko dlatego, że chłop nie będzie kontrolował to wszystko. Nie muszę nic teraz zagrywać, mogę zrobić to. O, dobra, mamy chyba wszystko. Dobra. Lecimy. Chłopie, daj jakiegoś fajnego stronnika. Nie masz counterspella, to super. To może być counterspell? Nie, to nie obchodzi. Zadaj mi jakieś obrażenia.
Spóźniłam się, spóźniłam.
To jest potencjalny kandydat do zabicia ciebie. Tylko potrzebuję jakiegoś boosta. To nie jest. Mamy 5 HP, tu będzie 7, 8, 16, za mało, za mało. Potrzebuję na nim 14 życia. Od razu lepiej, no słucha się nawet, yo. Ała, ała, ała. Auciu, auciu. No, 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 no. Ojej, oj, dobra, zróbmy tak. Ha, wiedziałem, że to będzie to. Trzeba się po prostu wyleczyć chyba.
Tego nie zagrywam jeszcze, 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 jeszcze. Czekajcie. Chwila, moment. 8, 10. Ja mam lethal. Ja mam lethal. Znaczy raz, dwa, trzy, cztery. Yo. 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 Tak! Tak, dobrze. Udało się w końcu, w końcu. Ja to spędziłem za dużo czasu. Jest zwycięstwo, jest, jest, to jest. Mówiłem, że się uda dzisiaj. Wiedziałem, że dzisiaj się uda. Jest! Ranga 1400. Właśnie według tych zasad, które dzisiaj mówiłem, jeśli będziecie ich przestrzegać, to zdobędziecie swoją najlepszą rangę. To nie jest moja najlepsza ranga, ale jedna z lepszych. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Link do Discorda znajdziecie tradycyjnie w opisie. Jak będziecie chcieli tą talię, to też ją nagram, bo jest dosyć mocna. I ja się z wami żegnam. Cześć.